Jeśli tylko są, kryją się w metalowych bunkrach. Takie listy szybko drą. Chcą mnie dziś, chcą mnie widzieć jutro. Kumpli już tam jest. Mówią, że krzyżyk wteczny w usta, nauczeni nie bać się. Tylko coś nie pozwala usnąć. Zawsze iść. was, walczyć do utraty tchu. Bez słów mogę zwalić ciebie z nóg. Wrogu mój, co wykrzywiasz usta? Nie przepraszaj, tylko wstań. Nigdy Zobaczysz lustra. Ludzie są po to, żeby żyć i tańczyć. Ludzie są.